Witajcie kochani na kanale Ruzi Ruxn. Z tej strony Ruzi. Cyklu filmów, które nakręcam dla poszczególnej i każdej wibracji numerologicznej w tym roku 2020 na 2021 wchodzimy w nowy cykl numerologiczny o wibracji 5. Już nagrywałam taki filmik, więc zobaczcie tam troszeczkę, parę filmów wyżej jest film o wibracji numer 5. I teraz Wy, ósemki numerologiczne, wchodzicie w nowy cykl numerologiczny, rok osobisty o wibracji 4. 4. To jest rok dość, czasami można powiedzieć, żmudny, wytrwały. Okres właściwie siewu. Okres pracy, wytężonej pracy, okres, czas takiego roku, w którym budujemy solidne fundamenty, tak jak czwórka. Czwórka ma solidne fundamenty, bo wy zasiewacie w tym roku. I te plony przyjdą w następnych latach. Czas, który uczy nas cierpliwości w metodyczności, w działaniu. Czas pracy, może czasami ciężkiej, żmudnej, metodycznej, systematycznej, która będzie wymagała od Was cierpliwości. Po takim okresie wspaniałego czasu towarzyskiego, który na pewno mieliście w ostatnim czasie, trójeczka, teraz ta czwórka wycisza i prowadzi na inne obszary. Ponieważ jest tak pięknie wciąż, dzisiaj pierwszy dzień jesieni, nagrałam właśnie film też o jesieni. Zapraszam Was do prywatnych czytań na nadchodzący rok, do indywidualnych konsultacji. Może ktoś jeszcze będzie chciał posłuchać, co to dokładnie dla Was oznacza w tym nadchodzącym czasie. To taka oferta promocyjna jest teraz w wysokości 100 zł, a ja się tutaj usuwam z kadru, pokażę Wam widoki i będę sobie cichutko rozprawiać o możliwościach tego roku czwartego, osobistego dla Was, a Wy posłuchajcie.
Charakter roku dość twardy, w którym powinniśmy skupić się na tym, co materialne i związane z finansami. Skoncentrujcie się na tym, co ziemskie. Dokonujcie przedsięwzięć, myśląc o sobie, a nie innych. Ale uwaga, nie popadajcie w rutynę i nie bądźcie pazernym. <laughs> To też może bardzo ważne i istotne, chociaż czasami może Wam się wydawać, że ten rok to żmudny, żmudny, bo praca, praca, jeszcze raz praca. Ale naprawdę to nadszedł czas pracy i budowania. Jak już wspominałam, numerolodzy określają to jako rok siewu. Od spraw osobistych, rodzinnych ważniejsza jest praca, życie zawodowe. Ten rok nie sprzyja dokonywaniu zmian. Należy zadbać o stabilizację materialną i raczej unikać nagłych zwrotów wprowadzających jakiś zamęt czy straty, ale wszelakiego rodzaju skupienia się nad budowaniem stałości domu, ogniska, to takiego ogniska domowego, to owszem i tak. Warto oszczędzać, zbierać pieniądze na kolejne lata. Nie będzie nas rozpierać ani energia, ani roznosić entuzjazm, no bo musimy ten rok jak gdyby skupiać się na tej pracy i może będziemy czuć, że coś nas ogranicza, czy coś nas niewoli w niemożności ruchu. Ale równocześnie dzięki takiej stabilnej pracy zdobędziecie poczucie bezpieczeństwa. Owszem, jest to również rok na naukę i edukację. Teraz znowu zmienię widok, ponieważ to, czego się teraz nauczycie w tym roku, na pewno zaowocuje w przyszłych latach. Możecie w miłościach, w uczuciach czuć jakieś, w stałych związkach jakieś wstrzymanie czy rutynę, czy poczucie prozy życia, w zdrowiu pewne przemęczenie, czy uczucie wewnętrznego rozdrażnienia. Mogą się jakieś choroby nasilać, na które już wcześniej cierpieliśmy. Trzeba uważać na kości, na choroby kręgosłupa, bioder, kolana i stopy. Ale też mogą się nasilać zmiany reumatyczne.
Jaka jest rada? W tym roku należy trzymać się pewnych zasad. Przede wszystkim macie być bardzo systematyczni w działaniu, bo ten rok właśnie nauczy cię staranności, systematyczności, odpowiedzialności. Dlatego maksymalnie korzystajcie z tych wibracji. Należy w tym roku budować stałe fundamenty i nie poddawać się. W pracy możemy dążyć do tych samodzielnych stanowisk. I jeżeli nawet pojawią się jakieś trudności finansowe, należy upatrować w pracy innych pozytywów. Być może czasami przyjdą rezultaty finansowe nieproporcjonalne w stosunku do zaangażowania, albo owszem, będzie na tyle dużo pracy, że będziemy mieć niewiele możliwości wypoczynku. Co dla seniorów? O, przyznam szczerze, że jeżeli słuchają mnie seniorzy i będą w takim roku, to może być to czas nieustającej pracowitości, liczne obowiązki w domu, jak i oczywiście w rodzinie, wobec rodziny, czy obowiązki w pracy. Możliwe utkwienie też w toksycznych związkach, czy mało ruchliwy tryb życia. I pomimo, że jest wasz wiek już seniorski, to nieustający okres pracowitości, pomimo właśnie już waszego wieku. Ale i nie dla wszystkich tak bardzo ciężko, bo dla niektórych to może być rok finansowego rozwoju, pod warunkiem, że będziecie rozsądni, praktyczni, rozważni, zdecydowani. Nie działamy tutaj szybko. To jest bardzo ważne. Zwróćcie się uwagę do waszej intuicji. W tym roku nie działajcie spontanicznie i polegajcie też na zimnej logice. Nie rozpraszajcie się atrakcjami, które dzieją się wokół was, czy odciągają was od twoich celów. Jeżeli okażecie determinację, skupicie się na jednej rzeczy i będziecie asertywni, to macie szansę w tym roku uzyskać postęp, a nawet sukces. A inni będą cię za to szanować. I czasami może warto pamiętać, aby się doceniać i wierzyć w swoje przyszłe plany i dążenia. Ludzie, którzy ciebie takim zobaczą, będą chcieli z tobą współpracować.
Pamiętajcie, żeby podczas tej pracy poświęcać jeszcze trochę czasu chociaż domu i rodzinie. Możecie zrobić wszelakiego rodzaju remonty w domu, a nawet kupić nieruchomość. Kupić właśnie nieruchomość, dom czy mieszkanie, chociaż może przyjść dość duży okres czasu, długo, zejdzie Wam na przykład remontowanie tego mieszkania czy urządzanie, ale właśnie kiedy wykażecie się tą systematycznością i pracą, i starannością, sumiennością, na pewno dokonacie tego celu. Nie jest to czas na dalekie podróże. W tym okresie czasu raczej zajmujemy się domem, pracą, można powiedzieć dom, praca, dom, praca, praca, praca. Nie jest to też wibracja sprzyjająca jakimś przygodom miłosnym czy romansom. To na pewno przyjdzie w roku piątym. Teraz skupcie się na sobie, na swoich celach, na tych żniwach, na zasiewaniu właśnie, żeby w przyszłych latach zbierać żniwa. Ja serdecznie zapraszam do dalszej części filmu, w którym zrobię astrologiczny rozkład na najbliższe właśnie 12 miesięcy w tym roku astrologicznym, co jeszcze chce być Wam powiedziane. I zapraszam do prywatnych porad, jeżeli ktoś potrzebuje indywidualnie. Mam teraz tą promocyjną cenę w wysokości 100 zł. No i moje kochane ósemeczki. Przed Wami rozkład astrologiczny, który powstał w oparciu o tabele astrologiczne, których używa się właśnie do sporządzania czy horoskopów, czy takich czytań na dany rok, czy na każdy miesiąc danego roku. Mamy tutaj okrąg podzielony na pewne 12 części zwanych domami, a w środku jeszcze macie czytania z wyroczni. Każdy dom symbolizuje jakiś aspekt życia danej osoby. Bardzo lubię ten rozkład astrologiczny. Jest bardzo obszerny, pokazuje dużo wiedzy, obszerna wiedza. I moi kochani, pierwszy dom, który symbolizuje obraz Was. Z czym wy właściwie wchodzicie w ten rok, który dla Was jest rokiem, przypominam, czwartym. Tutaj pokazała mi się siódemka pentakli. Proszę zobaczyć, jaka piękna ilustracja, dlatego te karty przybliżę wcześniej i będziemy rozpracowywać. Właściwie dużo działaliście w poprzednim roku i widzę, że zróbcie sobie trochę przerwy. Naprawdę może kończycie jakiś okres życia dość specyficzny. Na przykład, nie wiem, może kończycie studia, Na pewno karta prosi, abyście w ten rok i wy z taką energią wchodzicie z odpoczynkiem. Twoja praca, Twoje plany, zaradność działania się opłaciły. Wszechświat widzi, że dużo się starałeś. Możesz teraz odpocząć. Kiedy nadejdzie czas działania czy zbiorów, one będą obfite. Nie działajcie pospiesznie. W tym roku, do tego roku wchodzicie z taką energią spokojnie, nie pośpiesznie, nie ma się z czym śpieszyć, z wszelkimi rodzajami planami. To jest oczywiście czas pracy i druga karta, która mówi o systemach wartości, o Waszych zasobach materialnych. Też karta, która się pokrywa z pierwszą, trójka pentakli, która mówi, że na pewno idzie wszystko zgodnie z planem i z boskim planem. Teraz może po tym odpoczynku będziecie rozpoczynać nowe przedsięwzięcie biznesowe albo nawet jakiś nowy projekt. Nawet to może mówić o pewnej satysfakcji, o uznaniach w oczach innych oczach i Wy macie uczucie spełnienia. Ta karta mówi, że idzie dobrobyt, macie stabilność, więc kochani, jeżeli chcecie rozpoczynać jakąś nową pracę, jak najbardziej dobry na to i korzystny czas. Nie spieszcie się z tym działaniem, możecie rozglądać się spokojnie za nową pracą, ale pracy Wam na pewno nie braknie, macie tutaj zabezpieczenie finansowe. Kolejny dom symbolizuje rodzeństwo i komunikację z rodzeństwem. Mam tutaj księżyc, a księżyc, który jest jednocześnie piękny, ale czasami przerażający. On oczywiście symbolizuje instynkt, intuicję, lęki również. I blaski, i cienie. Możecie być przygotowani na jakieś oskarżenia, albo coś jest ukryte. Może nie do końca będziecie umieć dogadać się właśnie z tym rodzeństwem. Może z jakichś powodów nie będą chcieć Wam pomagać, albo i trzeba sobie to powiedzieć wprost, czegoś Wam wszystkiego nie mówią. Raczej uważajcie tutaj, znaczy uważajcie, no uważajcie też na nich, owszem, ale liczcie na siebie. Jest tutaj taka energia, że coś może ukrywają, czegoś nie chcą powiedzieć. A ten kolejny dom, dom czwarty, symbolizuje rodziców, dom rodzinny. I karta mieczy Sugeruje, że coś wymaga rozwiązania. Jeżeli będziecie w jakiejś kłopotliwej sytuacji, rozmawiajcie, działajcie, ale trzeba się uspokoić. Zostaniecie pokrzepiony jakimś dobrym słowem. Spokojne rozmowy, rozmyślania, medytacja przyniosą oświecenie i będzie sytuacja na Twoją korzyść. Więc jeżeli będziecie coś rozmawiać, planować, zawsze spokojnie, powinniście też dostać wsparcie czy dobrą radę od rodziców, czyli tutaj te stosunki widzę poprawne. Czwórka buław pojawia mi się w domu, który odpowiada za kreatywność, czy sprawy sercowe, zabawa i dzieci. Piękna karta, moi drodzy. Czwórka buław mówi o już pewnym działaniu. Działamy, może i podjęciu jakiejś pracy, jesteśmy kreatywni, chcemy być kreatywni. Może czasami będziecie się martwić, czy nie będziecie mieć za mało, albo chcielibyście mieć jeszcze większy fundament pod przyszłe zamierzenia, czy pod budowę domu, czy powiększenie firmy, czy inwestowanie, czy nawet małżeństwa. Ale naprawdę już możecie mieć pierwsze oznaki sukcesu, możecie swoimi osiągnięciami się cieszyć. Widzę tutaj na tym rozkładzie, że właściwie te ósemki, które pracowały do tej pory, były w innych firmach, to ten rok będą mieć bardzo stabilny dalej finansowo, pracy Wam nie braknie. Jeżeli wchodzicie w jakiś nowy etap życia, dostaniecie taką pracę, która przyniesie Wam te pieniążki, to zabezpieczenie, którego potrzebujecie. Zresztą taki jest charakter roku i w roku czwartym nie boimy się wyzwań, nie boimy się pracy. Ja mówię, że kto chce, to praca go sama znajdzie. Dobre zdrowie, nie ma się o co martwić. Będziecie potrzebować też dużo sił do tego działania i owszem, znajdziecie te siły. <laughs> Wszystko będzie się układać po waszej myśli, pod warunkiem, że będziecie odważni. Kolejny dom, związki uczuciowe, ale i nawet biznesowe. I mamy tu rycerza mieczy. A rycerz mieczy jest pewny siebie. Ta karta sugeruje ludzi, którzy dokładnie wiedzą, czego chcą. I moi drodzy, wy tacy będziecie w tym roku, dość konkretni. Rycerz mieczy jest zdeterminowany, skupiony, wie, czego chce, wie, jak to zrobić, inteligentny, błyskotliwy, no może mało romantyczny.
Może w tym roku nie będziecie za bardzo zawracać sobie głowy jakimiś małymi drobnostkami czy kłopotami sercowymi, bo to będzie Was wręcz nużyć czy powodować zniecierpliwienie. Konkretnie jak najbardziej. Jeżeli ktoś Wam coś dobrego daje, będziecie umieć to docenić, ale nie lubicie w tym roku żadnych gierek, niepotrzebnych debat, nie będziecie sobie w ogóle zawracać tym głowy. I fajnie, bardzo ta energia pasuje do tego właśnie roku. Kolejny dom, dom ósmy, wspólne pieniądze, ale i seks. I tu mamy dziesiątkę buław, <laughs> więc można to odnieść do tego, że potraficie o siebie zadbać. Dziesiątka buław mówi też, że czasami będziecie czymś zmęczony czy wyczerpani, więc ja mówię, żeby tutaj nie dzielić się z nikim wspólnymi pieniędzmi, aczkolwiek w stałych związkach, no może na pewno będzie tak trzeba, a to będzie waszą ciężką pracą i wy będziecie tego świadomi i czasami może będziecie oczekiwać od partnera, żeby wam jednak w czymś pomógł i może trzeba to powiedzieć, bo coś tu mówi mi, że za bardzo czymś będziesz zmęczony. Pewne rzeczy, no też życzyłbyś sobie, czy chciałbyś, żeby na przykład partner albo z kimś, z kim dzielisz wspólne pieniądze, tyle samo wnosił, co i ty. Nie możesz brać wszystkiego na swoje barki. Dom dziewiąty. Macie podróże, wyższe wykształcenie, czy w ogóle jakieś powiązania duchowe. Gwiazda. Kochani, wspaniale robić jakiekolwiek plany wyjazdowe, wyjeżdżać, podróżować. Pomimo takiego roku, który może niesie jakieś dalekie podróże, że nie, to wy możecie na przykład podróżować, zdobywając wykształcenie, czyli będziecie się przemieszczać, jechać na przykład na jakiś kurs, szkolenie i karty sugerują, żeby to robić. To sprawi, że w przyszłości też będziecie na pewno więcej zarabiać. Inwestowanie w tym roku w siebie, w swoją edukację, tak. Ta karta symbolizuje 5 zmysłów i skupiając się na tej energii, nawet gwiazda daje nadzieję, służy jako przewodniczka, więc wy możecie iść w kierunku swojej przyszłości, inwestować w swoją przyszłość. Twoje zmysły, jeżeli twoje zmysły mówią ci coś innego, zawierz nadziei. W swoich działaniach skieruj się zawsze światłem gwiazdy, ale wszelakiego rodzaju działania, które są w kierunku pewnych edukacji, czy jakiejkolwiek edukacji, bardzo, bardzo pobłogosławione. Moi drodzy, Kolejna karta, która też symbolizuje pewnego rodzaju powiązania duchowe. Moi kochani, kolejna dobra karta. Karta oznacza stabilność, karta oznacza dobre pieniądze, karta oznacza, że jeżeli będziesz w potrzebie, to ona zostanie zaspokojona przez jakiś podarunek lub jakiś inny niespodziewany sposób. Jeżeli szukasz jakiegoś wsparcia, czy w postaci, nie wiem, jakiejś stypendium czy pożyczki, to ta karta też jest dobry znak, więc jeżeli wy byście chcieli założyć działalność gospodarczą albo potrzebowali dofinansowania, możecie starać się o pożyczkę, czy o jakieś stypendium, czy o jakąś dotację. I dobrze, wasze ambicje. Wasze ambicje, no i mamy tutaj kartę uczuciową, dwa kielichy. Osoby samotne na pewno. Ta karta stanowi obietnicę przecież dobrego, wspaniałego, namiętnego związku, który daje człowiekowi siłę i sprawia, że życie jest piękne. I może pragniecie mieć taki związek miłosny, albo jeżeli już jesteście w takim związku miłosnym, to chcecie, żeby on wzniósł się jak gdyby wyżej, żeby tutaj było wszystko dobre, piękne, wręcz wspaniałe, coś silnego, coś pięknego, coś pełnego pasji. I nawet wy w ten sposób będziecie dbać o swój wizerunek publiczny, bo ta karta mówi również o wizerunku publicznym, więc wszystko, co zrobicie z takim uczuciem, jak właśnie będziecie się teraz pokazywać, to pokazujcie się z uczuciem. A w ogóle też taka sugestia, że w grupie czy z drugą osobą będziesz silniejszy, będziesz się bardziej wyrażał i będziesz bardziej widoczny, jeżeli pokażesz też swoje emocje. Oj, moi kochani, kolejny dom. Dom, który pokazuje przyjaciół, nadzieję i Twoje pragnienia, a ja tutaj mam diabeł, więc uwaga na uzależnienia. W tym roku, jak już wyjdziesz, to na pewno będziesz się bawić. Myślę, że tej zabawy nie braknie. Może nawet będziesz chciał odreagować jakiś stres czy ciężką pracę. Karta sugeruje jednak pewnego rodzaju uzależnienia, czy niezbyt dla nas korzystne nadużywanie jakichś substancji, czy to będzie nadmiernego jedzenia, picia, seksu, czy późnego wstawania. Macie żyć bardziej powściągliwie w tym roku. Nie przeginać <laughs> z jakimś zniewoleniem czy uzależnieniem, czy nawet od jakichś niebezpiecznych osób. Też można uważać na niebezpieczne osoby w naszym otoczeniu.
Ale Twoje wewnętrzne ja, Twoje nadzieje, Twoje pragnienia, karta kochankowie, więc karta też i miłości, karta, która mówi o takiej dyplomacji, o pozytywnych kontaktach z ludźmi. Może też mówi, że Ty umiejętnie będziesz dokonywał w tym roku wyborów, masz pewną świadomość, będziesz wiedział, jakie dobre wybory dla siebie dokonywać. Taktownie i harmonijnie podejmuj zawsze decyzje. I te istotne wybory w swoim życiu kieruj się głosem serca, wybieraj to, co dla ciebie rozsądne. Musisz wybierać tak, żeby połączyć i serce, i głowę. Podejmuj te mądre decyzje i to będzie ciebie prowadzić. Może teraz już mamy piękny obraz tego, co w tym waszym roku, więc jeszcze przeczytam wam Tkaczkę sieci. Teraz wyrocznia. Wyrocznia mówi, że w każdej kreacji wplecione są i działanie, i każda nasza myśl, każde słowo, każdy uczynek. I kiedy taka tkaczka sieci pojawia się w postaci Twojego sprzymierzeńca, umożliwia spotkanie takich osób w Twoim życiu, które mają podobne do Ciebie poglądy czy zamiary. Ty nie jesteś sam w swoich staraniach i nie będziesz. W tym roku w cudowny sposób pojawi się synchronia. Zaufaj, wszystkie zdarzenia są ze sobą połączone. Spodziewaj się teraz magii. Czy będziesz chciał harmonijną relację z drugą osobą? Czy w pracy będziesz potrzebował wsparcia i dobrego towarzysza do pracy, czy współosobę prowadzącą? Tkaczka sieci zapewnia, że pojawiają się takie w Twoim życiu teraz zbiegi okoliczności, które przerodzą się w rzeczywistość i dostaniesz taką osobę. Będziesz miał tutaj wsparcie, moi drogi, gratuluję. Moi kochani, jeszcze 29, Feniks. Wy będziecie się nieustannie odradzać i teraz też w tym roku będzie takie odrodzenie w jakiejś dziedzinie życia, bo Feniks powstaje z popiołów, cały pełen sił i za każdym razem, gdy umiera, rodzi się jeszcze potężniejszy. Być może będzie jakiś sygnał końca związku albo to, co w nim dynamiczne. Może w tym roku będzie jakiś koniec pracy, czy koniec jakiegoś projektu, czy nawet sposobie życia. Ale tutaj nie chodzi o niepowodzenie, ale o fakt, że żebyś się przyznał do siebie, że jeżeli zmęczyłeś się tym, co już nie działa, to spróbuj czegoś nowego.
Pozwól na to, żeby stare odeszło, a należy nowe przyjąć. I na pewno odniesiesz sukces. Jeżeli będziecie mieć jakąś taką sytuację, z której musicie się wyplątać, albo która będzie w tym roku umierała, gwarantuję Wam, że w przyszłym roku, w roku piątym, będziecie mieć wspaniałą nową drogę i nowe szanse i możliwości, więc zupełnie nie ma się czego obawiać. I teraz kolejna, ostatnia już karta Pani Pioruna. Oczekuj nagłej zmiany w swoim położeniu. Być może wyłoni się w tym roku jakaś sytuacja, której się nie spodziewałeś albo nie przewidziałeś, ale dzięki niej otrzymasz życiową szansę. I ulegnie coś w Twoim życiu nieoczekiwanej zmianie, ale to będzie popychać się ku nowym wyzwaniom. Niewykluczone, że może będziesz miał nowy pomysł, rozpoczniesz jakąś nową współpracę, nowe działania biznesowe. Bądź przygotowany, ponieważ nadciąga taka zmiana, gdzie Twoje życie może ulec całkowitemu przekształceniu. Nie ulegaj i nie ulegaj obawom, nie opieraj się zmianom, bo gdy pojawia się Pani Pioruna, zdarzają się wielkie rzeczy, a te rzeczy w konsekwencji będą dla Ciebie dobre. I tak jak zaczęłam to czytanie, jeżeli na przykład ktoś zakończy w tym roku, czy kończył już teraz, obronił się, bo mam taką osobę, która jest ósemką, jest bardzo bliska mojemu sercu, kończy jeden etap życia, kończy studia i na pewno rozpocznie nowy i to będzie nowy etap życia, ale bardzo pracujący, czyli będzie na pewno praca i pozytywna, bo ja widzę, że tutaj pieniądze Was nie opuszczają, szczęście i powodzenie na pewno też nie, więc życzę, kochani, wszystkiego dobrego. Wcale ten rok nie jest zły, jest bardzo twórczy, bardzo dla Was budujący i Wy teraz budujecie fundament swojej stabilności finansowej. Jeżeli macie ochotę na przykład na kupienie domu, mieszkania, czy też zadbanie o te swoje cztery ściany, cztery kąty, też możecie w tym roku rozpocząć taki projekt. To będzie bardzo dla Was dobre i korzystne. No ale jeżeli ktoś potrzebuje takiej prywatnej porady czy konsultacji, no to oczywiście serdecznie zapraszam. Teraz macie taką promocyjną cenę 100 zł, więc zapraszam do kontaktu. I dziękuję ślicznie za uwagę. Pozdrawiam ciepło i serdecznie. Wasza Ruzi Ruxn.